Analiza rynku docelowego. Dzisiejszy temat. Dosyć istotny aspekt działalności eksportowej, dlatego że jeżeli dobrze rozumiemy rynek, jeżeli zadamy sobie trud, aby poznać konkurencję na tym rynku, kanały dystrybucji, w jaki sposób w internecie jest przedstawiona konkurencja, jakie frazy kluczowe są używane przez potencjalnych klientów, aby odnaleźć informacje o produktach czy usługach, które oferujemy. To jest dosyć istotna wiedza w początkowej fazie ekspansji na rynek. Ale wróćmy do pierwszego odcinka, gdzie mówiłem o tym, w jaki sposób możemy wybrać rynek docelowy. Bo trudno sobie wyobrazić, że jesteśmy w stanie zbadać dwadzieścia, trzydzieści czy pięćdziesiąt rynków, na które potencjalnie moglibyśmy wchodzić. Dlatego najpierw skoncentrujmy się na tym, aby wybrać ten jeden rynek, który nas najbardziej interesuje. To, co mówiłem, najlepiej zrobić to za pomocą kodów celnych dla produktów fizycznych. Jak już wiemy, który rynek chcielibyśmy spenetrować, to wtedy warto zrobić takie badania pogłębione, żeby zrozumieć sam rynek. Bo jedno jest go wybrać, drugie jest go zrozumieć. I teraz w mojej dwunastoletniej karierze doradcy eksportowego miałem tylko jedną firmę, która przed wejściem na rynek, przed próbą zdobywania klientów zleciła nam świadomie zrobienie badań rynkowych. I to taka ciekawostka. Mam wrażenie, że nie do końca w Polsce lubimy płacić za wiedzę, nie do końca rozumiemy potrzebę posiadania takiej wiedzy. Najczęściej, że tak powiem, podchodzimy do badania rynku tak zwanym rozpoznaniem bojem. Czyli wychodzimy na rynek, przygotowujemy ofertę i zaczynamy naszych kontrahentów, bombard-, potencjalnych kontrahentów bombardować informacjami o tym, że mamy dla nich coś do zaoferowania. No i jaki jest najczęstszy efekt? Nie działa. Nie może zadziałać, jeżeli nie przeszliśmy przez wszystkie wcześniejsze kroki, o których w poprzednich odcinkach opowiadałem, czyli najpierw, żebyśmy wybrali ten rynek, gdzie rzeczywiście mamy potencjalnie szansę wejść, abyśmy zbadali swój potencjał eksportowy i zrozumieli też swoje mocne i słabe strony, abyśmy zobaczyli, czy są uwarunkowania celnoprawne, które nas blokują na danym rynku lub nie, abyśmy zrozumieli różnice kulturowe, które występują na danym rynku, czy niektóre gesty, frazy, kolory nie spowodują, że cała nasza energia handlowa będzie zmarnowana, cała inwestycja w ten rynek, jeżeli nie będziemy mieli świadomości tego, że na przykład kolor czerwony w Chinach symbolizuje kolor miłości i w takich, w takich kolorach sukienki ślubne są sprzedawane. Jeżeli pójdziemy z białymi sukienkami ślubnymi na rynek chiński, no to okaże się, że kolor biały jest zarezerwowany dla żałoby. Więc Różnice kulturowe, badania, można też zbadać różnice kulturowe na danym rynku, a dopiero jak to wszystko rozumiemy, to określamy profil kontrahenta. I znowu profil kontrahenta warto określić na danym rynku. Nie tylko profil kontrahenta ogólnie jako personę zakupową naszą, do której działamy na przykład na rynku polskim, on wcale nie musi się pokrywać z personą zakupową na rynku zagranicznym. To znowu powinniśmy określić to od samego początku, zrozumieć otoczenie biznesowe naszego klienta, zrozumieć procesy, jakie zachodzą w jego firmie, w jakim dziale pracuje, na jakim stanowisku, co go otacza, co on widzi, co słyszy, co myśli, co czuje i w związku z tym, co robi, w jaki sposób my możemy rozwiązać jego problemy. Biorąc znowuż pod uwagę to, że jesteśmy firmą zagraniczną, że mamy jakieś swoje przewagi, ale mamy też jakieś swoje słabe strony i jak odpowiednio przygotować się do tego, żeby przedstawić propozycję wartości, która będzie przekonywać tego klienta do współpracy. To wszystko powinniśmy jak najlepiej zbadać. Dlatego badanie często może nas uchronić przed tym, żebyśmy nie przepalali ogromnych środków na to, aby wejść na rynek. Że tak powiem, w zależności od wielkości firmy to potrafią być różne kwoty. Ale duże firmy, które wchodzą na nowy rynek, które jadą na targi, które zatrudniają tam czasami handlowców, które otwierają biura, albo w których cały zespół marketingowy i sprzedażowy pracuje nad tym, żeby wejść na rynek, przygotowuje nowe szaty graficzne, tłumaczy te materiały, publikuje jakieś prasowe artykuły, wykupuje reklamy i tak dalej, i tak dalej. Często przepala naprawdę setki tysięcy i miliony złotych. A jeżeli zrobiłoby badania wcześniej za kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, mogłoby się okazać, że wiedzieliby, że można to zrobić A lepiej, albo zrobić to B inaczej, albo być może w ogóle tego nie robić. Bardzo ciekawym badaniem jest badanie kanałów dystrybucji. To jest jeden z jedno z badań, którą częściej wykonujemy dla klientów, dlatego że ważnym jest, aby zrozumieć, w jaki sposób na danym rynku działa nasza konkurencja. Ale nie tylko w jaki sposób sprzedaje, bo często się to różni od tego, co mamy na rynku polskim, bo rynek polski jest dosyć specyficzny, jest skrócony łańcuch dostaw, bardzo często sami producenci już dokonują sprzedaży do klientów końcowych, tak? Pomijając na przykład w łańcuchu dostaw dystrybutorów. Tak? Czasami są modele, gdzie występują te, ci dystrybutorzy, są takie modele mieszane, gdzie można kupić i u dystrybutora, i można kupić i bezpośrednio u producenta, a są tacy producenci, którzy mają jasną politykę w tym zakresie i na przykład można kupić tylko przez dystrybutorów.
I żeby nie było tak, że odmawiają klientom końcowym, to bardzo często ta cena u producenta może być wyższa, czy często jest wyższa niż u dystrybutora. Dlatego, że producent nie chce robić konkurencji swoim dystrybutorom i tak ma skonstruowaną ofertę cenową, aby klient końcowy tak naprawdę trafiał do, trafiał do dystrybutora. Więc warto zbadać ten, w jaki sposób jest prowadzona dystrybucja na danym rynku, żeby to zrozumieć, a dodatkowo warto też zbadać kanały dystrybucji informacji. Bo teraz powinniśmy wiedzieć, gdzie i jak, w jaki sposób nasza konkurencja na danym rynku prezentuje swoją ofertę do klienta końcowego, czy do takiego klienta, jakiego my poszukujemy. Tak? Bo znowuż trzeba rozróżnić to, kim jest nasz klient końcowy, który używa naszego produktu, a kim jest klient, do którego sprzedajemy, kto płaci nam pieniądze. To jest zasadnicza różnica, szczególnie w marketingu B dwa B, bo komunikacja do takiego klienta jest zupełnie inna. I warto to dokładnie zbadać, warto to dokładnie sprawdzić, warto to rozumieć. Warto też sprawdzić w internecie za pomocą na przykład takich narzędzi, które udostępnia Google, w jaki sposób, jakimi frazami wyszukiwane są właśnie produkty, które my oferujemy. To też pozwoli zrozumieć, w jaki sposób klient poszukuje danego produktu i, i to pozwala zrozumieć, kto takie produkty oferuje. Tak? Jeżeli widzimy, kto takie reklamy na dane frazy mm, publikuje. Dlatego powtórzę jeszcze raz, badań jest, rodzajów badań jest bardzo dużo, one generują różne koszty, są badania ilościowe, są badania jakościowe, są badania, um, gdzie przeprowadza się bezpośrednie wywiady i rozmowy. Można te wywiady prowadzić osobiście, można te wywiady prowadzić przez telefon, można je prowadzić za pomocą ankiet online'owych i tak dalej, i tak dalej. Metod badawczych jest naprawdę bardzo dużo. Ważne jest to, aby badanie było zbu- odpowiednio zbudowane, aby odpowiadało na konkretne pytania i często trzeba te pytania bardzo umiejętnie budować i bardzo umiejętnie wchodzić w relację z klientem, czasami pogłębiać to pytanie, abyśmy dostali prawidłową odpowiedź, bo bardzo często pierwsza odpowiedź na zadane pytanie nie jest tą prawdziwą odpowiedzią, nie jest tym prawdziwym problemem, który na przykład ma, ma klient. Tak? I czasami to, to pytanie trzeba pogłębić. Dlaczego zmieniłeś dostawcę? Bo bardzo często na przykład jego maszyny ulegały awarii. Ale co często ulegało awarii na przykład? No i okazuje się, że jest to jeden z elementów, które się zużywają, tak? Jeżeli wiemy, teraz znamy tą konkurencję i wiemy, że ona używa jakiegoś odpowiedniego materiału do produkcji tejże części, wiemy, że to na tym rynku jest problem, że właśnie ta część bardzo często się zużywa, to jest prawdziwy problem. Nie to, że Maszyna ulega awarii, tylko że ulega awarii określony element tej maszyny. Bo być może um, środowisko pracy jest inne, być może wilgotność jest inna, czy zapylenie zakładów jest duże i tak dalej, i tak dalej. To pozwoli nam odpowiednio przygotować ofertę, to pozwo- pozwoli nam odpowiednio przygotować produkt do danego rynku. Dlatego jeżeli poważnie myślisz o eksporcie, poważnie myślisz o wejściu na dany rynek, to warto przeprowadzić badania, warto zadać sobie pytania, jakie są zagrożenia, jakie korzyści możemy uzyskać, przeprowadzając takie badania, jakie, te, jakie informacje możemy pozyskać z takich badań, jak to nam pomoże przygotować odpowiednio wejście na ten rynek, strategię sprzedaży, strategię komunikacji, strategię cenową i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego w moim odczuciu, jeżeli firma jest świadoma, powinna inwestować w badania rynku, tylko tak jak powiedziałem, tego rynku, który jest pewna, że chce na nim być, chce na niego dokonać ekspansji, a nie badać każdy rynek, czy jest on warty grzechu. Czyli najpierw wybieramy rynek docelowy, a później robimy badania pogłębione. Mam nadzieję, że ten odcinek Cię zainteresował. Sprawdźcie sobie, jakiego rodzaju badania są robione. Sprawdźcie sobie, na jakie pytania można sobie odpowiedzieć w takich badaniach. Przemyślcie to, na ile takie badania mogą być pomocne w rozwoju waszego biznesu, na ile mogą być pomocne w ekspansji zagranicznej. I jeżeli uznacie za stosowne takie badania robić, to zawsze możecie je robić sami albo zlecić je takiej firmie jak firma I T R O. Pamiętajcie tylko też o jednym, że oprócz tego, że wiemy, o co chcemy zapytać, to powinniśmy jeszcze wiedzieć, jak o to zapytać, a to nie zawsze jest ta wiedza, która jest wewnątrz firmy. Dlatego czasami warto korzystać z profesjonalistów. Dentyści raczej sami sobie zębów nie wyrywają, fryzjerzy się raczej sami nie strzygą, nawet psycholodzy mają swoich psychologów, dlatego każdy mistrz ma trenera i dlatego czasami warto korzystać z firm doradczych. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał. Zapraszam na następny.